Witam Was serdecznie. <clears throat> Z tej strony Czerwiec i dzisiaj zaczynamy dalszą przygodę z dziedzictwem Hogwartu. Przypominam, że ostatnio byliśmy w Sowiarni, żeby spróbować odzyskać różdżkę Ollivandera. Teraz musimy z Richardem spotkać się pod zakazanym lasem, do którego musimy dojść, ponieważ nie mamy jeszcze ukrytych punktów na mapie. Tu mamy jeszcze łamigłówkę, ale to samo, że kiedyś indziej zrobimy. Na razie idziemy do zakazanego lasu.
Revelio.
I tak... O, tam się coś czarodzieje. Dobra, jak tam sobie się nawalają, to już trudno. My pójdziemy sobie dalej. Tutaj mamy co? Nie wiemy, co tu jest. Ale coś jest. O. To jest chyba jakieś gniazdko pająków. Dobra. Na razie zróbmy to, co mamy zrobić. Nie będziemy się jakoś rozpraszać, bo, tak wspomniałem, nagrywamy przed pracą.
If I wanted this little excitement, I'd have a job at a bank.
Nagrywamy przed pracą,
Expelliarmus!
więc zbyt dużo czasu niestety nie ma
Revelio.
na zwiedzanie, ale no może któregoś pięknego dnia w weekend
It's been ages since I've found anything worth poaching near Cragcroft.
będziemy mogli sobie tutaj troszeczkę się więcej porozglądać. Póki co jedziemy z zadaniem głównym.
Here I am, as good as my word.
No i elegancko, to dawaj no tutaj, kolego.
We meet again, Richard Jackdaw.
I suppose I shouldn't be surprised to see you. Only a Ravenclaw would travel this far and...
Well said. Now where do we go from here?
Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. As you can imagine, I never paid much attention in school.
No to lecimy.
Aside from the bird bath, anything else I should look for?
Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see.
No po co on nam to mówi, jak on nas zaprowadzi do tego?
You've been very helpful. Thank you.
Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me.
Uwaga, pająki.
Hmm, yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Hmm.
Nothing to do now but keep going.
No dobra. Też mi się tak wydaje. Więc idźmy. Dużo fajnych znaków tu mamy. O. Poidłem dla ptaków, wodospadów.
The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
Tam jest jakiś niedźwiedź. Albo jakaś inna zwierzyna. Nie wiem, czy na razie mam ochotę się z tym zmierzać. Pewnie nie. Więc idźmy dalej.
Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags.
Gdzie to są jelenie? Na razie jedynym jeleniem to jesteśmy chyba my.
There it is, just as Jackdaw described. Intramuros.
Szepnij zaklęcie. No dobra, to co, moi drodzy, jedziemy do środka, zobaczymy, co nas tam spotka.
Revelio.
Aren't you a little far from home? Ranrok knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding.
U.
But, uh,
Levioso.
what an unfortunate disappointment!
Accio.
Dobra, jednego mniej.
Levioso. Accio.
Levioso!
No i elegancko.
No risk those loyalists will report back to Ranrok now. Let's see where Jackdaw has led me.
Czyli nas obserwowali, zobacz. Zobaczcie, moi drodzy, no dobra, grób. Jedziemy. Trochę sobie ściszę. To nie to. Mam nadzieję, że nie wpłynie to, to również
I wonder how big this place is.
na dźwięk, który jest tym, ale nie powinien. Czy... O! Chyba do mikstury jest, z tego co pamiętam, nie? Trzeba będzie trochę naważyć tych mikstur.
I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long.
Tak to się robi.
Impressive. That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here.
No to jedziemy, jedziemy.
Revelio.
Nic tutaj nie mamy oprócz pająków.
I wonder if any of my spells will help me through this.
No ciekawe.
Protego! Levioso! Stupefy! Stupefy! Accio! Stupefy! Stupefy! Levioso! Protego! Stupefy! Stupefy! Levioso! Accio!
No i elegancko. Zbieramy wszystko, co się da.
Revelio!
A, teraz tylko którędy iść? Tutaj się nie da. Tu mamy przepaść. Nie, co my tu mamy? Nic nie mamy. Możemy iść dalej, ale tutaj... To tam w takim razie coś może być. To idziemy tutaj jeszcze sobie coś poszukać. Oprócz pająków jest skrzynia.
I'm not gonna touch those. Ugh!
To jazda. Nie będziemy się bawić tutaj.
Levioso!
No to chodźcie.
Accio! Protego! Levioso!
Aj.
Stupefy! Protego! Stupefy! Levioso!
No. No wyłoni się czy nie? Czy zginął? Zanim się ten, zakopał się chyba i zginął.
Revelio!
Jeszcze coś zapomniałem tutaj pozbierać. Tu jeszcze coś jest. A co to w ogóle? O, to są chyba ich odnóża. Tam jeszcze coś jest. O, skrzyneczka. Dobra. No nie, no.
Protego!
Nie wierzę. Gniazda na wyposażenie są pełne. Mm. Dobra, uchwyty różdżek to zostają. Akcesoria na ręce. To niech zostanie. Nakrycie głowy. O, mamy coś lepszego. dwadzieścia, dwadzieścia trzy, cztery, jeden. No to, to możemy ewentualnie zniszczyć. Dobra, trudno. Akcesoria na szyję. O, to jakiś mamy złoty nawet. No, z trzema atrybutami. No to ten chyba możemy zniszczyć. Dobra. Peleryna i szaty. To zostawimy. Mam tylko dwa odzienie. Też mamy tylko dwa. To, to tylko tylko jest tak mało inwentarza. Nie da się nic więcej tutaj. Jeszcze raz. Zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Zagadkowa, sztruksowa szata. No dobra, bo zobaczmy. No. Halo. O, elegancko. Legendarne wyposażenie. No i spoko. No, wygląda całkiem spoko na razie. Chociaż wygląda trochę jak czarownik. Którą tam mamy? Dobra, to jeszcze trochę możemy ponagrywać. Może uda się nawet skończyć tą lokalizację. Zobaczymy.
Może się okazać, że trzeba będzie przerwać w najbardziej, najmniej odpowiednim momencie. No dobra, co jest tutaj?
That platform ought to be able to float straight to me.
Ciach.
Levioso!
Kurde, normalnie taki mag, że...
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
No dobra, chodź tutaj. Tam raczej nic nie ma. Dobrze, zobaczmy, co jest tu. Skrzynka.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
No nie ma po nim śladu, no bo... No bo tutaj nie był. My tu jesteśmy dopiero. Zobaczmy to wyposażenie, bo znowu zaraz się okaże, że czegoś brakuje. Tu mamy nowe rękawiczki. Dobra, super. Te są siedem, te są szesnaście, te są dwanaście. Te mają dwa, te też mają dwa, to też możemy zniszczyć na razie. Nie wiem, czy dobrze robię, czy nie z tym niszczeniem, ale no. Dobra, to idziemy teraz w tamtą stronę. Znowu pająki.
Levioso! Protego! Stupefy! Stupefy! Levioso! Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I.
Dobra, jakaś tutaj jest łamigłówka. Co, tylko dwa? Nie, jeszcze gdzieś...
Perhaps the next symbol is hidden somewhere.
No właśnie.
Revelio!
Aha. Dobra, no to faktycznie było ukryte.
Remarkable.
Fajne, to jest akurat fajne.
Revelio.
O, pieniążki. Zawsze się przydadzą. Pająki, które zaraz na nas chyba skoczą pewnie. Dużo pająków.
Revelio.
Ale to już ktoś był pozabijał te pająki. A może ten nasz kolega właśnie. Da się tutaj wskrobać? Da się. Kolejna skrzyneczka.
Not a headless skeleton in sight.
Niebieskiego przecież.
Hmm, but I may as well help myself to this.
Mhm. Tutaj nic nie przegapiłem. Chyba nie. Dobra.
It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Oh. Accio.
A czekajcie. Tam też coś jest, nie? Jest coś tutaj? Aha, skrzyneczka. A jak żeby. To tylko, tylko kasa, no ale zawsze to coś.
Revelio.
Tam też coś jest. To tam też podjedziemy.
Accio.
Wiadomo, nie? Pozwiedzamy. Gorzej jak się okaże, to jest ta główna droga. Chyba nie.
Protego. Incendio. Stupefy.
Jak obcy normalnie. Jak ktoś był na Romulusie, to polecam, bo bardzo fajne.
Protego.
O kurde, ile pająków.
Stupefy. Stupefy. Levioso. Stupefy.
Protego! Accio!
No i elegancko. Znowu są pełne. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, ponieważ chyba będę musiał niebawem kończyć, to dalszą drogę najprawdopodobniej będziemy musieli dokończyć innego dnia. To chociaż może jeszcze ten kawałek.
Incendio!
Ten kawałek moglibyśmy... Nie, tutaj chyba nic z tego. To przejdziemy w drugą stronę. Może Reparo by się udało to nam zrobić, ale
Accio!
nie chcę już mi się zmieniać tych czarów, szczerze mówiąc.
Protego! Stupefy! Stupefy! Levioso! Accio! Stupefy! Levioso! Protego! Stupefy!
Zaraz tam też się zajmiemy, kolego. No i dobrze. Tu jest to zamknięte. Ale tutaj jeszcze jest to, dobra, sok.
Revelio!
To jest pajęczy kieł. Tam jest skrzynka. Ale możemy się do niej dostać, dobra.
An untouched chest.
Pajęczy kieł.
Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
No i teraz kolejne rozwidlenia. Trzy. Możemy pójść albo tutaj, zobaczyć, co tu się kryje. Albo tu. Ale ja niestety już muszę kończyć, moi drodzy. Tak mówiłem, no może być krótki odcinek, no bo tak to jak się właśnie wstaje przed pracą, nagrywa przed pracą. Tak więc, no, ja wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie będziemy szukać dalej brakujących stron. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam was ciepło, miłego dnia życzę, cześć.